Rozdział 8. Nieco o panu. W parę dni potem Pollyanna znów spotkała pana. Pogoda była pochmurna i padał drobny deszcz. Dziś już nie jest tak ładnie, powiedziała uprzejmie. Pomimo to cieszę się jednak, że pada deszcz. Tym razem pan nie zatrzymał się i nawet nie spojrzał. Pollyanna oczywiście wytłumaczyła sobie, że jej nie słyszał. To też następnego dnia przemówiła doń głośniej. Pan szedł dużymi krokami, ręce miał złożone w tył i oczy spuszczone. Pollyanna uważała podobne zachowanie za uwłaczające względem słońca i czystego powietrza poranku. Dziś otrzymała polecenie, by załatwić coś na mieście i dlatego spotkała go o niezwykłej porze, z rana. Jak się pan miewa? Zaszczebiotała. Jak to dobrze, że dzisiejszy dzień nie jest podobny do wczorajszego, nieprawdaż? Pan zatrzymał się raptownie. Zdawał się być zagniewany. Podejdź, mała dziewczynko, musimy raz z tym skończyć, powiedział ponuro. Mam zbyt wiele pracy, by zajmować się obserwowaniem pogody. Możesz być pewna, że nawet nie zwracam uwagi na to, czy słońce jest, czy go nie ma. Właśnie to zauważyłam i dlatego też mówię do pana o tym, zawołała Pollyanna rozpromieniona. Co? Jak mówisz? Zapytał pan, jakby zaczynając rozumieć, co do niego mówiono. Powtarzam, że mówię panu o tym dlatego, że pan sam nie widzi. Przypuszczam, że panu przyjemnie byłoby pomyśleć trochę o słońcu, ale pan wygląda tak, jakby nigdy tego nie robił. Jesteś bardzo dziwna. Nie dokończył i odszedł, ale po kilku krokach zawrócił znów i zbliżył się do Pollyanny. Czemu nie znajdziesz sobie dziecka w twoim wieku, by z nim rozmawiać? Chciałabym bardzo, lecz w sąsiedztwie nie ma nikogo. Zresztą nie martwię się tym. Nawet wolę czasami dorosłe osoby, bo się przyzwyczaiłam do pań z dobroczynności. Pań z dobroczynności. Czy czasem nie bierzesz mnie za jedną z nich? Pan skrzywił usta, jakby się chciał zaśmiać, lecz zaraz się powstrzymał. Za to Pollyanna wybuchnęła szczerym śmiechem. O nie! Pan nie jest podobny do żadnej z tych pań. I nie dlatego, aby pan był mniej dobry niż one. Jestem przekonana, że jest pan znacznie lepszy, niż się wydaje. Po tych słowach pan zdawał się być mocno zmieszany i odszedł, nic nie odpowiedziawszy. Gdy w parę dni potem znów go spotkała, spojrzał na nią z uśmiechem ironicznym. Dzień dobry, zwrócił się do niej. Czy będziesz zadowolona, gdy ci powiem, iż wiem, że słońce świeci? O, nie potrzebuje mi pan tego mówić, odpowiedziała rozpromieniona Pollyanna. Zauważyłam to w tej chwili, gdy pana zobaczyłam. Jak to?
A tak, proszę pana, widziałam w pana spojrzeniu i w pana uśmiechu. Mruknął znów pan i odszedł. Od tego dnia jednak pan zawsze pierwszy zaczynał rozmowę, chociaż czasem ograniczał się tylko do jednego dzień dobry. Ale i tych parę słów wystarczyło, aby wywołać wybuch zdziwienia Nancy, gdy ta towarzyszyła pewnego razu Pollyannie w chwili, gdy pan ją przywitał. O Boże! Zawołała. Pollyanno, ten człowiek mówi do ciebie. Owszem, teraz zawsze się już ze mną wita, odpowiedziała uśmiechając się Pollyanna. Nadzwyczajne. A wiesz ty, kto to jest? Pytała dalej Nancy. Pollyanna poruszyła przecząco główką. Przyznaję się, że nie znam jego nazwiska. Nancy była wyraźnie wzburzona. Ależ dziecko, ten człowiek od dawna do nikogo nie mówi, chyba że ma do niego jakiś interes. Jest to John Pendleton. Mieszka samotnie w dużym domu. Nie trzyma żadnej służby. Stołuje się w restauracji. Znam kobietę, która sprząta mu mieszkanie. Opowiadała kiedyś, że ledwie otwiera usta, aby jej dać jakieś rozporządzenia. Zresztą chodzi mu głównie o to, aby wydawać jak najmniej pieniędzy. Pollyanna w tej chwili stanęła w obronie swego pana. Gdy ktoś jest biedny, mówiła, powinien się starać, aby urządzać się jak najtaniej. Pamiętam, jak czasem, gdy nam brakowało pieniędzy, jedliśmy z ojcem samą tylko fasolkę. A jednak cieszyliśmy się, że nam smakowała, chociaż obok nas ktoś zajadał indyka. Ciekawa jestem, czy pan Pendleton lubi fasolkę. Lubi czy nie lubi, to wszystko jedno, odparła Nancy. Przede wszystkim powinnaś wiedzieć, że jest bardzo bogaty. Odziedziczył po ojcu ogromny spadek i jest bodajże najbogatszy w mieście. Mógłby się śmiało żywić samymi tylko banknotami i wcale nie odczuwałby tego. Niby to można zajadać banknoty, nie zauważywszy tego przy łykaniu? Roześmiała się Pollyanna, która zrozumiała dosłownie przytoczone przez Nancy porównanie. Mówię, że on jest tak bogaty, iż mógłby zjadać pieniądze, odparła nieco zniecierpliwiona Nancy, a oszczędza, bo jest skąpcem i sknerą. Ach nie, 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 na pewno oszczędza dla kogoś. Już wiem, pewnie daje dużo na tych nawróconych pogan, zawołała Pollyanna. Jak to ładnie z jego strony. Wyrzeka się wszystkiego dla innych. Ja to wiem, ojciec często mi o takich ludziach mówił. Nancy już otworzyła usta, aby powiedzieć Pollyannie, że się myli, lecz spojrzawszy na rozpromienioną twarzyczkę dziewczynki, zatrzymała się. Po co jej robić przykrość? Jednak to dziwne, że on z tobą rozmawia. W ogóle nie mówi z nikim bez wyraźnej potrzeby. Niektórzy nazywają go wariatem, inni człowiekiem złym, jeszcze inni zaś mówią, że stał się dziwakiem po jakimś ciężkim przejściu, które miał kiedyś w życiu.
Jest on w ogóle bardzo tajemniczy. Czasami wyjeżdża i przez kilka lat podróżuje po Azji, Egipcie i Saharze. A więc jest na pewno misjonarzem, wykrzyknęła radośnie Pollyanna. Nancy roześmiała się. Tego nie powiedziałam. To tylko pewne, że gdy powraca, pisze książki, w których opisuje swoje podróże i odkrycia w dzikich krajach. Ale gdy jest tu, w kraju, wydaje zaledwie tyle, ile potrzeba na życie. Bo on na pewno oszczędza dla tych dzikich pogan, upierała się Pollyanna. W każdym razie to dziwny człowiek i dlatego jestem bardzo zadowolona, że mówi ze mną.